Witam wszystkich w kolejnym odcinku z Outlasta. Dawno mnie nie było i szczerze nie pamiętam, na czym skończyliśmy ani co mamy robić, ale obstawiam, że mamy iść tutaj, bo nie kojarzę, żebyśmy tutaj byli. Coś kojarzę, że mieliśmy iść na dwór do jakiegoś chłopa, bo nam pukał w drzwi, ale tak, muszę sterowanie sobie przypomnieć, bo jest trochę inne niż w innych grach. Chociaż nie wiem, czy ja tędy pójdę. Może chyba tędy przyszliśmy. Zaraz zobaczymy. Tak biegam na czuja trochę. Jak coś mi zaraz wyskoczy, to... Nie, dobra, my tędy przyszliśmy. Dobra, czyli jednak byliśmy tutaj, gdzie myślałam. A jeszcze u góry? Dobra. Czy idziemy gdzieś indziej? Pamiętam, że Boguś bardzo mnie prześladował i mam nadzieję, że go nie spotkamy za szybko, bo chyba nie jestem przygotowana. Tak. Nie wiem, gdzie mamy iść, w którą stronę za bardzo. Nie ten przycisk. O Jezu. Dobra. No i to będzie ciężkie, jak mam kamerę włączać i wyłączać, bo zapominam. To powinno się coś nagrać? Nie. No dobra, to tak osa jest. Oj. Ale zaraz mi coś wyskoczy z tej toalety. Dobra, o dziwo nic tu nie ma oprócz tych rąk. Dobra. Nic mi raczej szybko nie wyskoczy. Oby. To będzie dla mnie za dużo, jak zaraz coś mnie zacznie gonić. Mogę cię nagrać? Okej. Mogę się tu ukryć jak coś. Nie podoba mi się ten fakt. I zaczynam się mocno stresować. Halo? Jezu, zapominam, którym się to wyłączy. Czemu ja tu nie mogę? O, dobra. Oj. Okej.
Mam jakiegoś ziomka, chyba mnie nie zaatakuje.
I had to burn it. All of it. Murkoff took so much from us. Used us. Turned us into these things because nobody cares about a few forgotten lunatics. So let it burn. Burn the whole goddamn thing down. Get out. If you want to live, you can get out through the kitchen.
Dobra, w końcu mam jakąś notatkę. Mamy ugasić pożar. Nie, ja czuję, że ktoś nam w tym bardzo przeszkodzi. Tędy mam pójść? Chyba nie. Czy ja naprawdę nie widzę przejścia? Aha, tu jest, dobra. No, nie wiem, gdzie mam iść. O, dobra, dobra, tu. Fajna muzyczka. Klimacik jest. Tu coś jest. Do wzięcia może? Nie. Dobra, to stąd idziemy. Halo? Dobra, najpierw pójdę tu, bo są zamknięte drzwi, więc obstawiam, że nic mi stąd nie wyskoczy. Ale dobra, musimy iść tam. Tam miałam jeszcze przejście, ale najpierw pójdę tutaj. Dobra, ja nie dam rady z tą grą. Dobra, mamy jakiś folder. Dokument, dobra. Mamy ziomka i na szczęście nic tu nie ma, co by chciało mnie zjeść. Tyle dobrego. Dobra. Nie pamiętam, jak się wymieniało baterię, więc to też będzie super sprawa, jak mi zaraz zabraknie tych baterii. Trochę się boję. Nie, tu zaraz będzie Bogdan, bo mam zapisywanie. O! To co, wygrałam? Aha. Dwa zawory mam odkręcić. <laughs> Nie. To jest jak w tym kanałach na początku.
O, mi się nie podoba. Dobra, ja już wiem, że tu będzie Bogdan, nie? Bogdan mnie zabije. <laughs> O nie, nie, nie. Czy ja miałam gdzieś się tu ukryć? Dobra, czy on tu w ogóle pójdzie? Jezu, serce mi bije. Dobra, chyba idzie do mnie. On umiał biegać, czy nie? Dobra, idę stąd. Idę stąd. Jak ja mam stąd? Matko jedyna. Dobra, tu mnie nie złapie, nie? Tu mnie nie złapie mnie. To ja tu chwilę poczekam, bo nie pamiętam gdzie... A tam była szafka, tam była szafka, ale ja do niej nie weszłam. Dobra, chwilę. Ja muszę na chwilę stąd wyjść. Bo ja nie wiem, czy Bogdan tu nie przyjdzie. Dobra, przynajmniej nie zapauzowałam gry. Było blisko. Nie no, przecież on... Bogdan, proszę, zostaw mnie w spokoju. Nie, jak mi zaraz za rogu wywali. Nie słyszę jego tupania ani nic. Jak się wychylało w tej grze? Tam był, tam był. Jezu. Bogdan? Ja nie wiem, gdzie on poszedł. On mi zaraz od tyłu zajdzie, nie? Dobra, ludzie, patrzcie to, speedrun. Nie wiem, gdzie biegnę. Jezu, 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 on mi siedzi na dupie. O matko, jedyna! Idź, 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 Jezu. Dobra, cofnął się. To jest jakiś ślepy zaułek, a nie, jednak nie. Co to jest? Jezu, myślałam, że to Bogdan się kąpie, nie?
Did you bring your ducky?
Nie. Nie podoba mi się tu. Mam nadzieję, że on tu nie wejdzie z jakiejś drugiej strony. Dobra, mamy pierwszy zawór. Nie ten przycisk. Dobra, jeszcze jeden. I mamy to z głowy. On tutaj mnie nie weźmie, więc jak coś, to będziemy tu uciekać. Tylko teraz nie wiem, gdzie on jest i
We have to wash every little
się trochę boję wyjść znowu. Jeszcze ja dosłownie słyszałam te jego kroki tak głośno, że myślałam, że on po prostu już mnie złapie, nie? I mnie nie ma. Dobra. On poszedł wcześniej tam, ale pewnie już zmienił mi.
Czekajcie, muszę ogarnąć, gdzie on jest. Bogdan, Bogdan, nie. No chyba se jaja robisz, grubasie. No dobra. Ale czemu on mnie złapał? A, ja żyję! O matko, dobra, to mi się nie... Bogdan, please don't. Bogdan, proszę. Bogdan. Wiem, że tam miałam szafkę, ale bałam się, że mnie zauważy i że mnie weźmie. No i elo. Nie, ja tam się nie wrócę. Tu dało się jakoś leczyć? Ja nie pamiętam. To mi się trochę z Rezydentem pomyliło, że... Bogdan. Bogdan <laughs> ziomek. Bogdan, idź stąd. Jezu, on jest przerażający. Jeszcze chciał... Ja już myślałam, że on rozwali te wszystkie rzeczy i po prostu mnie weźmie, nie? Ale na szczęście nie. Dobra, chwilę sobie postoimy. Jeszcze jeden zawór. Jeden. I jesteśmy w niebie, nie? Dobra, idę. Jak on sobie zrobi jakiś przystanek tutaj zaraz, żeby sobie postać, to będę bardzo zła na niego. Dobra, tu go nie ma. Oby tu go nie było. Dobra, on idzie tam. To my robimy tak. Matko jedyna, nie wiem, gdzie ja idę, nie wiem, gdzie są te zawory. Tam było jeszcze jedno przejście w ogóle. Dobra. Czy tu jest jakiś zawór? To co to za miejsce? Dobra, tu jest zawór, sorry, się zestresowałam. Trochę mnie poniosło. Dobra. Teraz muszę się tylko wrócić, tak? Miałam dwa... Czy on tu idzie? Nie, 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 matko jedyna, Bogdan. Czy ty jesteś z siebie zadowolony? Dobra. Nie dysz tak, bo się spocisz. Matko jedyna, on jest jakiś nieokiełznany, nie?
Chwilę, ja tutaj sobie szybko na chwilę wejdę. Tam było jeszcze jedno przejście, gdzie on się schował. I mogłabym tam pójść. Ale boję się, że mnie zabije i będę musiała to wszystko od nowa robić. Ale chyba jak już to włączyłam, to on sobie zniknął. Dobra, nie zniknął. <laughs> Ewidentnie nie zniknął. Ziomek. Spróbuj mnie stąd wyciągnąć tylko. Ja chcę tam wrócić. Ale ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Dobra, zostawiamy to. Ludzie, zostawiamy to, nie dam rady. Albo dobra, nie, robię to. Pokażę wam, jak prawdziwy gracz gra. Nic nie widzę, więc jak się na niego nagle zrobię, to... No, Bogdan, nie pilnuj tego wyjścia! Jesteś nieokiełznany jakiś. Dobra, jednak <laughs> tego nie zrobię, bo on pilnuje tego jak pies. Dobra, trudno. Tylko którędy tu się szło? A, to tu. I gdzie ja teraz mam pójść? Mogę to przeskoczyć? Chyba tam mam iść, bo tam nie mogłam wcześniej pójść. Teraz będę zła, że nie sprawdziłam tamtego miejsca wcześniej. No ale dobra. Mamy jak... Nienawidzę tej gry, ona jest okropna. Już myślałam, że mam spokój, ciszę. Nie, nie mam spokoju i ciszy. Dobra, czy tu jest coś, co mogę wziąć? Dobra, idziemy dalej. Bogdana chyba mamy trochę z głowy. No chyba, że się przebije przez ścianę. O! Mamy wyjście. Czy tu coś mogę wziąć? Nie, tam. A może? Myślicie, że stąd wyjdę? O, co to? Baterie. Dobra, mogę stąd wyjść na szczęście. Ja nie wiem, czy ja chcę wychodzić na ten dwór. Ja czuję, że tam będzie jeszcze bardziej to wszystko posrane po prostu. No, ten dźwięk na pewno mnie zachęca, żeby wyjść. Dobra, kolejny folder. Jak się zmieniało te baterie? O, dobra.
Nie wiem, czy jestem na to gotowa. Znajdź ojca. Jo, wystraszyłam się liścia. Tam ktoś świeci. A czy to ojciec Martin? Tu coś jest. Jezu, to jest za duży teren do zbadania. Zamknięte. Nie, ja czuję, że Bogdan zaraz tu zrobi jumpscare. Nie mam pojęcia, gdzie ja mam iść. To jest taki teren do zbadania. Jeszcze nic nie widzę. Nic nie widzę. Dosłownie. Nie wiem, gdzie ja byłam, a gdzie mam iść jeszcze. Jezu, jeszcze mruga mi. Co to jest? Co to było? Coś nowego mamy. Ja nie wiem, gdzie mam iść. Jezu, tu gdzieś. Nie, tu też nie wejdę. A może? Nie, nie wejdę. To przecież ja to już obeszłam całe w koło. Słyszę, jak biegają tam gdzieś obok mnie. Dobra, po tej stronie chyba jeszcze nie byłam. Dobra. Ale się wbiłam w te drzwi. Klucz do szopy. Ja nawet szopy <laughs> nie widziałam. To nie jest szopa? To czy ten dźwięk miał mnie, nie wiem, przestrzec? Tam jest szopa? Dobra, biegnę na ślepo. Tak, to jest szopa, dobra, mamy to. Yo, ojciec Martin, gdzie jesteś? Dobra, pójdę tu zobaczyć, czy nic nie ma. Przecież dopiero zmieniałam tą baterię. No i nici z ojca Martina, tyle z niego było. Ej! Co to jest? W sensie, lepsze to niż Bogdan, ale i tak. A, jestem na drugiej stronie dworu. Okej. Drabina.
Wątpię, że Bogdan był na górze. Raczej by się nie wspiął. Dobra, i co dalej? Czy ja mam jakiś parkour zrobić? Chyba mam, dobra. Dobra, czy ja naprawdę spadłam? Nie, dobra, myślałam, że spadłam. Tam mamy jakiegoś zioma. Może chcę za nim pogadać? Chyba nie. On podziwia. Okej. I co, ja mam tu spaść? Bez sensu. Jezu, gdzie oni mi każą chodzić? Znowu mam się wspiąć? Jezu, jeszcze jak zgaszę ten noktowizor, to nic nie widać. Czy jest drabina, czy mi się wydawało? No, czemu on tą kamerę wyłączył? Aha, bo ja się <laughs> wspinam, dobra. Ten ojciec to nieźle się ten tu powspinał. Jakieś parkury robił. A nie, on to był w innym miejscu, to pewnie po prostu lajtowo przeszedł. Czy ja mam znowu parkura zrobić? Dobra, uwaga. Wow. Tu nie wiem, czy ja mogę jakoś parkura zrobić. A, mogę po prostu se pójść, okej. Albo nie? No weź, nie udawaj. No tu i tu. Okej. A bo on nam tak świeci tą latarką po oczach. Dobra. A nie, to lampa. Myślałam, że coś tu leży, ale nie. Jezu, gdzie my się wspinamy? Sio, wszystko okej? Dobra, muszę to szybko przejść, bo no właśnie, latarka zaraz mi walnie, walnęła już. No tu nie ma innego przejścia, to gdzie ja mam iść? Aha, okej.
Nie, to jest muzyka Bogdana. Słyszę jego klucze, które mu dzwonią. O, Bogdan, nie, proszę. On mnie widzi, nie? Ta, on idzie mi skopać tyłek. Ja nie mogę. Zostaw mnie, zostaw mnie, proszę. Bogdan, proszę. Szybko, szybko, speedrun, speedrun, skacz, skacz. Dobrze. I co? O, Bogdan zniknął. Tak myślałam, się wystraszy. I teraz tu? Dobra, jakiś znowu parkour. Pewnie ominęłam połowę rzeczy, jak tam był Bogdan. Ale wybrałam najszybsze miejsce na ucieczkę. Dobra, zgaszę na chwilę tą latarkę, znaczy noktowizor, czy jak to się zwie. Co ja mam tu spaść? No to... Oj. Gdzie ja mam iść? Bogdan! Nie! Bogdan, Bogdan! Ale mi zrobił jumpscare'a. Matko jedyna! Za głośno! Dobra, tutaj sobie skończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało i do następnego.